Psalm sto czterdziesty piąty. Wywyższać Cię będę, Boże mój, Królu, i uwielbiać imię Twoje zawsze i na wieki. Codziennie będę Cię uwielbiał i imię Twoje chwalił zawsze i na wieki. Wielki jest Pan i bardzo chwalebny, a wielkość Jego jest niezbadana. Jedno pokolenie drugiemu niech wysławia dzieła Twoje i niech oznajmuje potężne czyny Twoje. O wspaniałym przepychu majestatu Twego powiadać będę i o cudownych dziełach Twoich. O potędze strasznych czynów Twoich niechaj mówią, a o wielkich czynach Twoich opowiadać będę. Niech płynie obficie pamięć wielkiej dobroci Twojej, a sprawiedliwość Twoją niech uwielbiają radosnymi okrzykami. Łaskawy i miłosierny jest Pan, nierychły do gniewu i wielkiej dobroci. Dobry jest Pan ku wszystkim, a Jego zmiłowanie obejmuje wszystkie dzieła Jego. Wszystkie dzieła Twoje, Panie, chwalić Cię będą, a pobożni Twoi uwielbiać Ciebie. Niech mówią o wspaniałości królestwa Twego i niech powiadają o potędze Twojej, aby oznajmić dzieciom ludzkim potężne Jego dzieła i świetną wspaniałość królestwa Jego. Królestwo Twoje jest królestwem wszystkich wieków, a panowanie Twoje trwa przez wszystkie pokolenia. Pan wspiera wszystkich upadających i podnosi wszystkich poniżonych. Oczy wszystkich czekają na Ciebie, a Ty dajesz im pokarm czasu swego. Otwierasz rękę swoją i nasycasz wszystko, co żyje, łaskawością. Sprawiedliwy jest Pan we wszystkich drogach swoich i dobrotliwy we wszystkich swoich dziełach. Bliski jest Pan wszystkim, którzy Go wzywają, wszystkim, którzy Go wzywają w prawdzie. Spełnia pragnienie tych, którzy się Go boją, a słyszy ich wołanie i wybawia ich. Pan strzeże wszystkich, którzy Go miłują, a wszystkich bezbożnych wytraci. Usta moje niech wypowiadają chwałę Pańską, a wszelkie ciało niechaj wielbi imię Jego święte zawsze i na wieki.